Cześć, tym razem chciałem pokazać Wam, w jaki sposób wykorzystać nowego Launchpada, czy to mini, czy to tego większego Launchpada X, do sterowania różnymi funkcjami w programie DAW. Pokażę Wam za chwilkę, jakimi funkcjami zdecydowałem się sterować i jak to wszystko działa. Zwróćcie uwagę, ten przycisk na przykład otwiera mi mikser. Ten fioletowy pozwolił wstawić mi marker. W ten sposób mogę wstawiać także kolejne markery. Dzięki temu będę mógł łatwo przemieszczać się po aranżacji, na przykład w ten sposób. Mogę cofnąć się, uruchomić ponownie odtwarzanie. Mogę także rejestrować za pomocą Launchpada, a więc wcisnę sobie teraz przycisk Record. Także nagrało się. Wyłączam nagrywanie, przechodzę na drugą ścieżkę. I teraz mogę wykorzystać z kolei ten moduł klawiaturowy do gry. A więc fantastycznie to działa. Zdecydowałem się także podpiąć sobie tutaj funkcje takie jak powiększanie widoku horyzontalnie i wertykalnie. Tak jak widzicie, bardzo fajnie to działa. Ten przycisk natomiast pozwala mi utworzyć region zaznaczonego fragmentu, a ten region zapętlić. A więc pewnie jesteście ciekawi, jak tego dokonałem, więc pokażę Wam teraz Novation Components. Ale zanim może Components, to jeszcze raz króciutko tutaj, jak to zostało skonfigurowane, a więc sekcja do wymieniania rytmów, moduł klawiaturowy, uruchamianie miksera, wstawienie markerów, wstawienie regionu zaznaczonego eventu, zapętlenie go, przewijanie pomiędzy markerami, regionami, powiększanie oraz transport. I to wszystko tak naprawdę zostało zaprogramowane tutaj. Mamy tutaj pełną dowolność, bo na przykład ten moduł możemy na przykład wymienić na moduł skali. I tak na przykład mógłbym wstawić tutaj skalę a-moll, na przykład w drugiej oktawie i wystarczy wysłać to teraz do urządzenia. Zwróćcie uwagę, jak to teraz będzie działało. A więc wszystko działa zgodnie z oczekiwaniami. Możemy wstawiać także różnego rodzaju potencjometry, które będą nam służyły na przykład do sterowania jakąś konkretną funkcją. Ustalamy tutaj parametr Control Change. Możemy także ustalić ich kolor, a także kanał MIDI. Jeżeli chodzi o pozostałe tak zwane widgety, to mamy także możliwość wstawiania komunikatów Program Change, a także komunikatów właśnie, które wyzwalają jakąś konkretną wartość danego właśnie kontrolera ciągłego, czyli CC. I tutaj warto zwrócić uwagę, że to może być także służyć takiemu tymczasowemu przełączaniu czy załączaniu efektów, także działa to bardzo, bardzo efektywnie. Możemy zapisywać sobie łącznie kilka takich ustawień. Launchpad X daje nam możliwość wykorzystania czterech stron ustawień, niezależnie od tych trybów służących głównie do sterowania programem Ableton Live. W przypadku tego mniejszego modelu mamy jeden tryb custom, ale też te dwa fabryczne możemy nadpisać, czyli de facto tak naprawdę mamy aż trzy takie tryby. Zatem jeden tryb może na przykład służyć do wybijania rytmów, drugi możemy zamienić właśnie te pady w potencjometry. Tych możliwości jest naprawdę, naprawdę sporo. Także podsumowując, jak widzicie, fantastycznie to działa. W zasadzie każdy program DAW da się skonfigurować w taki sposób, by jakieś powtarzalne operacje można było wyzwalać za pomocą przycisków, chociażby poprzez komunikaty Control Change. Możemy też sobie zaprogramować te pady do włączania w tryb solo, na przykład poszczególnych ścieżek i to też w zasadzie w każdym programie DAW. Także fajnie to działa, duże możliwości, świetnie i łatwo bardzo się to programuje, tak jak widzieliście. Pokażę to na pewno z Cubase'em do wyzwalania mark, pokażę to z Maschine, gdzie ten Launchpad, nawet ten najmniejszy, zamienia Maschinę w potężny system do gry na żywo. Także nie tylko do Ableton Live, Launchpad, ten najnowszy, ma naprawdę, daje potężne możliwości dzięki temu programowaniu, dzięki Novation Components. Tyle ode mnie. Ja już takiego jednego Launchpada sobie zachowuję, będzie ze mną cały czas. Także dzięki i do usłyszenia.